Śmiać mi się chce bardzo, gdy słyszę te ciągłe spory na różnego rodzaju forach dyskusyjnych, przestrzeniach miłośników gitary, na Facebooku i tak dalej, w YouTubie, w komentarzach i filmach, że gitary Harley Benton to w ogóle nie są gitary, to jest gówniany sprzęt i tak dalej, i tak dalej. Powiem wam tak, to jest gówno. Gówno nie nadające się do niczego, składające się z pojedynczych elementów, które być może same w sobie w sposób wyizolowany stanowią jakąś tam jakość, jakiś tam element, który coś się do, czego nadaje, do czegoś nadaje, każdy z osobna, ale ogólnie jako instrument jest to gówno. Niegrywalne, nieustawialne, na maksa chujowe, na pewno nie wymyślone z myślą o gitarzystach. To Harley Benton T E siedemdziesiąt to jest instrument, który nadaje się do grania. Tutaj bas Harley Benton P J cztery to jest ciągle instrument, mimo że bardzo gówniany, bo mający chujowe podzespoły, ale on się nadaje do gry. Jeszcze raz, to się do gry nie nadaje. To wychodząc z fabryki nie nadawało się do gry w ogóle. Teraz tak, yy, śmieszy mnie to, bo widzę ciągle, że z marki Harley Benton niektórzy próbują e, zrobić coś na zasadzie traktowania Trabanta jako Ferrari. Nie mówcie, że to są, że to nie są gitary, że do niczego się nie nadają i tak dalej. To są gitary entry level dla osób początkujących. Jako takie mają kilka cech, które powodują, że są to świetne instrumenty, ciągle instrumenty, czyli po pierwsze są ładne. No, uroda jest cechą subiektywną, ale oferta Harley Benton jest tak szeroka, że każdy znajdzie w niej coś dla siebie pod względem tego, żeby mu się instrument podobał. Po drugie, są wykonane w sposób taki, że umożliwiają grę. Jeden, drugi. Po trzecie, są tanie. I teraz nie usiłujmy z tego robić instrumentów dla profesjonalistów, bo nie są i nigdy nimi nie były. Nie usiłujmy przykładać do nich opinii czy wymogów, oczekiwań jakościowych, takich jak się przykłada do instrumentów klasy średniej bądź klasy premium. Chuj to kogo obchodzi, co się stanie z takim instrumentem za pięć lat. On nie jest po to, żeby przetrwał pięć, dziesięć czy piętnaście lat. On jest po to, żeby ktoś go kupił, nauczył się grać i sięgnął po kolejny instrument. A to, w jaki sposób on przetrwa próbę czasu, zależy tylko i wyłącznie od jego właściciela. Sam z siebie się nie rozwali. Ta gitara ma w tej chwili osiem lat, ale z drugiej strony prawie nigdy nie opuszczała mojego domu. I wygląda jak, wyglądem przypomina gitarę, która kosztuje, nie wiem, pięć siedem tysięcy, a kosztowała sześćset pięćdziesiąt złotych jako nowa kupiona w sklepie. Więc jest to absolutne pierdolenie, że ta gitara, co będzie z tymi gitarami za pięć czy dziesięć lat? Chuj to kogo obchodzi, co będzie, one nie są po to.
To jest gówniany instrument, sprzedawany swego czasu jako seria Deluxe. Gówniany jest z kilku powodów. Kupiłem go jako stok D, czyli deko, czyli odrzut jakościowy z, z puli instrumentów. Przyczyną były wystające z boku podstrunnicy progi i tam dwa progi nierówne, ale ogólnie jako instrument ma na maksa chujowe przetworniki, które po prostu nie mają pasma, nie brzmią, są gówniane. Ale jako instrument on się do grania nadaje. Stroi, jest ustawialny. To, że chujowo brzmi, znowu instrumenty entry level, instrumenty dla początkujących, grupa docelowa, nabywcy tych instrumentów nie są targetem, który oczekuje jakiegoś super zdefiniowanego brzmienia. Tam gitara ma po prostu wydawać dźwięk i ma się dać ustawić i nastroić. To wszystko. Brzmienie za trzy cztery etapy nauki gry dopiero będzie czymś, szukanie brzmienia będzie jakimś bardziej świadomym wyborem, ale nie w instrumentach klasy podstawowej, które kosztują pięćset złotych. Do kurwy nędzy nie oczekujmy nie oczekujmy za, od instrumentów za pięćset złotych parametrów jakościowych instrumentów e, kosztujących dwa, trzy, pięć, siedem tysięcy. I to cała dyskusja jest po prostu takim miszmaszem, że pusty śmiech mnie ogarnia. Jeżeli ktoś, znani polscy youtuberzy, influencerzy gitarowi, mówią, że jest to dobry instrument, oczywiście jest dobry, ale w swojej klasie. I gdyby się uważnie przysłuchać tym, co chłopaki mówią, a nie wyciągać z kontekstu pojedyncze zdania, które powiedzieli i tam robić z nich jakąś inbę, no to to się jednak wszystko trzyma kupy. Te instrumenty są dobre w swojej klasie cenowej i, i jakość, którą prezentują, jest w, w ich klasie cenowej praktycznie trudna do dogonienia. I tam ludzie mówiący, że są instrumenty kosztujące niewiele więcej, ale lepsze i tak dalej. Na pewno są, być może są, ale w przypadku bardzo wielu osób te niewiele więcej robi kosmiczną różnicę. Taką, że ten instrument jest osiągalny tu i teraz, a ten kosztujący dwie stówki drożej, który wcale nie będzie o klasę lepszy i tak dalej, i tak dalej, jest nieosiągalny na przykład w, na przestrzeni najbliższego pół roku. Są sytuacje, w których ludzie nie ogarną tych dwustu złotych więcej z różnych powodów. Dla osób dorosłych, mających własne dochody i tak dalej, być może wydaje się to niezrozumiałe, ale w przypadku uczniów, w przypadku osób zależnych finansowo od innych są to czasem kwoty niewyobrażalne. Także dajcie sobie luz, dajcie sobie luz, nie oczekujcie parametrów Ferrari od Trabanta. To są Trabanty. Jeżdżą, przewożą z punktu A do B w miarę jakichś tam komfortowych warunkach. Oczywiście mówimy tu o komforcie basic, adekwatnym absolutnie do ceny, a nie komforcie Maybacha, ale wszystko się na nich da zrobić. Da się na nich nauczyć grać bez zniechęcenia, stroją, dają się ustawić, nie bolą ręce.
Materiały, przetworniki, inne rzeczy są, są i będą gorsze niż w gitarach klasy premium, gitarach klasy średniej, ale są to ciągle instrumenty. W przypadku muzyków, którzy mają już jakieś doświadczenia, też często te instrumenty padają ich wyborem. Dlaczego? Bo są tanie, bo nie szkoda ich zabrać na byle jaką scenę do byle jakiego lokalu. Nie szkoda, jak on się wywróci, taki instrument, nie szkoda, jak on się zniszczy, podrapie. Chuj z tym! Nikt się nie będzie przejmować szkodami na instrumencie za pięćset złotych. I to są przyczyny, które stanowią o wyborze tych instrumentów przez mu-, różnych muzyków grających na scenach, a że słabo brzmi, że jest chujowej marki. A co to kogo obchodzi? Bierze go na scenę w Pcimiu Dolnym, przed sceną publika urządza awanturę, lecą butelki, nie wiem, albo muzyk lubi sobie wypić, wywraca się z gitarą, spierdoli gitarę za pięćset złotych, wyrzuci ją do kosza bez żalu. Po to są te instrumenty, a nie po to, żeby nad nimi robić doktoraty z jakości, z tego, że inne instrumenty są lepsze i tak dalej. Są. To jest lepszy instrument. Ja też nie wiem, czy on przetrwa trzydzieści lat. Pewnie przetrwa, bo też raczej nie jest wyciągany u mnie z domu, ale u kogoś, kto, kto go będzie traktował bez jakiejś większej troski, też się scharata, też będzie chujowo wyglądać, też się szybko zniszczy i też będzie chujowo grał potem. Także nie oczekujmy od Bentonów nie wiadomo czego. Patrzmy na nie jako instrumenty adekwatne do swej ceny i przeznaczone dla określonej grupy nabywców, których priorytetem nie jest brzmienie, nie są niuanse dźwiękowe i nie jest nagrywanie nad tym wysokonakładowych płyt i, nie wiem, koncertów na stadionach. Tyle ode mnie.